Ten sam problem, kurde, co u mnie.
Znaczy nie, to kupiłem już używane i gościu też maluchu miał, ale miał jakąś glebę ostrą i mu też właśnie na stole przytarło i sprzedał. Bo myślałem, że będzie dobra, on jest taki no nic.
Maszynka. A daj gazu.
O!
Normalnie popsy i bańcy.
No tak. To naturalnie, nie z jakiegoś sterownika.
No, ja to spawałem. No, moja robota tłumnik. Elegancko, <laughs> elegancko to wygląda. Będzie chodzić maszyna.